Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy testować najnowszą letnią kolekcję kosmetyków do makijażu z Biedronki. Ale jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie kliknij suba oraz dzwoneczek, albo od razu cały pakiet. Sub, dzwoneczek i łapka w górę. No to lecimy z testowaniem! I żeby bardziej oczywiście przybliżyć Wam produkty, to zabieram Was na dół. Do przetestowania mamy 4 rodzaje kosmetyków i jest to m.in. podkład, rozświetlająco nawilżający podkład do twarzy, rozświetlacz, cień w pudrze w kolorze fioletowym oraz drugi cień w pudrze w kolorze pomarańczowym. No to słuchajcie, w takim razie nie zwlekajmy, tylko zabierzmy się za testowanie. I jako pierwszy produkt przetestujemy rozświetlający podkład do twarzy. Oczywiście cała kolekcja jest w zielonym kolorze oraz w kwiatowym stylu, kwiatowych grafikach. No a zresztą sama nazwa tej kolekcji to jest flower, czyli kwiat. I w tym wypadku będziemy testować rozświetlająco nawilżający podkład do twarzy. No powiem Wam, że jest to bardzo fajny pomysł, by na lato dać rozświetlający podkład do twarzy. No nie ukrywajmy, latem używamy pełno rozświetlaczy, mgiełek, olejków do ciała, więc fantastycznie będzie mieć delikatny, naturalny rozświetlacz w podkładzie do cery. Więc jestem na maksa ciekawa, jak on się sprawdzi, więc testujemy. Ok, i sprawdźmy, jak prezentuje się podkład. Nie ma żadnego wyjątkowego zapachu, bardziej jak klasyczny, kremowy podkład. Taki balsamiczny podkład. I sprawdźmy, jak podkład prezentuje się na twarzy. Okej, kryje naprawdę fajnie, delikatnie, naturalnie. Okej, jeżeli chodzi o kolory, to widać, że jest to podkład zrobiony stricte pod lato, ponieważ jest on nieco ciemniejszy, bardziej żółty niż ten klasyczny z Bell, który oczywiście możemy dostać w Biedronce. Tutaj mamy najjaśniejszy odcień 1, natomiast jest on dla mnie ciut za żółty, ale wiadomo, jak wyjdzie słońce niedługo, no to kto wie, może akurat będzie idealnie dopasowanym podkładem. Jeżeli chodzi o krycie, to jest on na maksa delikatny, bardzo ładnie kryje i co najważniejsze, bez efektu maski, więc to jest naprawdę świetny, delikatny, idealny produkt na lato. I jako drugi produkt przetestujemy rozświetlacz. W zapachu jak taki betonowy fluid. No naprawdę nie za ładny zapach. A ja bardzo cenię sobie zapachy w kosmetykach. Szczególnie tych na lato. I jeszcze sprawdźmy, jak prezentuje podkład się na dłoni.
Wow! Jest naprawdę mocne, ale zarazem delikatne rozświetlenie. Bardzo naturalne, spójrzcie. Okej, i sprawdźmy, jak rozświetlacz będzie prezentował się na twarzy. Rozświetlacz jest bardzo, bardzo delikatny. No tak jak zresztą widzicie, nie jest to mega mocny efekt glow rozświetlenia, tylko bardzo naturalne rozświetlenie. Rzeczywiście coś widać, ale nie jest to coś mocnego. Powiem Wam, że takiego właśnie rozświetlenia spodziewałam się po podkładzie, a po rozświetlaczu czegoś jeszcze więcej. Natomiast zawiodłam się pod kątem rozświetlenia i na podkładzie, i na rozświetlaczu. Więc tych produktów raczej pod kątem glow nie polecam. Moich wymagań akurat nie spełniło, natomiast może dla Was będą to produkty idealne i trafią w Wasze gusta. No to lecimy z kolejnymi produktami. I jako trzeci oraz czwarty produkt przetestujemy cienie do powiek w kolorze pomarańczowym oraz fioletowym. No to w pierwszej kolejności zaczniemy od pomarańczowego. Okej. Czyli na górze jeszcze mamy takie wieczko bodajże. No i powiem Wam, że cień był słabo zabezpieczony, ponieważ dużo produktu nam się rozsypało. Tutaj widać, że taśma była źle przyklejona, ponieważ dużo produktu jest właśnie na taśmie, no i przez to to wieczko tak latało i się dużo rozsypało. Okej. W każdym razie na górze mamy jeszcze wieczko plastikowe, które powinno nam zabezpieczyć ten produkt. Aha, no właśnie, czyli nam się rozsypało wszystko, tak. A tutaj mamy resztę produktu. Dobra. Okej, zaczynamy testowanie. I cień pomarańczowy nałożę od wnętrza powieki. Wow, wow! Wow, jest naprawdę mocny. Naprawdę letni, festiwalowy. Powiem Wam, że już byłam taka trochę podłamana po tym podkładzie, rozświetlaczu, który wcale rozświetlający nie był. I tutaj bałam się, że również będzie to taki słaby proszek, ale okazuje się, że jest naprawdę niezły efekt. I teraz drugie oko. I teraz czas przyszedł na fioletowy. Okej, no i tu już mamy w o wiele lepszym stanie produkt. Spójrzcie. I ściągamy wieczko. Okej. I testujemy. Wow, jest naprawdę przepiękny pigment. Bardzo mocny, fiołkowy, no mega.
I teraz przechodzimy do drugiego oka. I tutaj również od zewnętrznej części oka robimy przyciemnienie. Od wewnątrz rozjaśniam, od zewnątrz przyciemniam. Więc delikatnie, tak przykładając, nakładam fioletowy, przyklepując go wręcz. A na końcu to rozetrę i zblenduję, tak jak na tym oku. A teraz lecimy również fioletowym cieniem pod linią oka. I delikatnie wszystko zblenduję, by rozetrzeć te wyraźne linie. I dosłownie to będzie takie delikatne roztarcie. Jak widzicie, szybko produkt się zmywa, dlatego również muszę go dołożyć. I tak oto mój makijaż prezentuje się w pełnej okazałości przy użyciu tych czterech nowości z Biedronki. I teraz zbliżenia zobaczcie w szybkich shotach. I teraz zrobimy szybciutkie podsumowanie. Mam dwóch faworytów i dwóch niefaworytów. Oto moi faworyci, mianowicie są to cienie do powiek. Jest to coś genialnego. Co prawda, jedyny minus jest taki, że łatwo schodzą, ale no kto jak kto. Może akurat dla kogoś to również jest zaletą. Natomiast mają naprawdę niesamowicie mocny, intensywny pigment. Dosłownie, to co widzimy w opakowaniu, to jeszcze lepiej wygląda na powiece. Mega! A moi niefaworyci to podkład oraz rozświetlacz. Są, bo są te kosmetyki. Niczym szczególnym się nie wyróżniły, nie wpadły mi w oko. Rozświetlacz jest jak zwykły rozświetlacz, mało rozświetlający. Niektórzy wolą takie produkty, to okej, możecie je kupić. A podkład jak podkład. Rzeczywiście może jakieś delikatne rozświetlenie ma w sobie, ale jest ono takie naprawdę minimalne. Jeżeli chodzi o samą formułę, to jest w porządku. Delikatne krycie, idealnie się wpasowuje w skórę, więc spoko. Jedyny minus tych dwóch produktów to to, że były bardziej rozświetlające. No ale kto jak woli. Najważniejsze, koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tych kosmetykach. Czy może je testowaliście, czy planujecie je przetestować oraz co sądzicie o moim makijażu właśnie najnowszą kolekcją z Biedronki. Dajcie znać. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!